Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wtorek, 26 dzień września, a dzisiejszym tematem będą spotkania w Lidze Mistrzów. Zaczynamy treści sportowe. Zapraszam! Wtorkowy wieczór zapowiadają się ciekawe spotkania m.in. Borussii Dortmund z Realem Madryt, Monaco z Porto, Napoli z Feyenoordem czy Manchester City z Szachtarem. Przedstawiam Wam terminarz, na pewno któryś z tych spotkań znajdziesz dla siebie i będziesz kibicował swojej ulubionej drużynie. Można powiedzieć krótko, niech wygra najlepszy. Na zakończenie mam do Was pytanie. Kto w dzisiejszy wieczór wygra swoje spotkania w Lidze Mistrzów? I jak najbardziej napisz mi to w komentarzu. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli się podobało, to jak najbardziej zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj w tym momencie mój kanał i pisz w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz. Kto dzisiaj wygra, kto dzisiaj przegra i za kim jesteście, komu kibicujecie i dlaczego. Więc my widzimy się niebawem. Trzymajcie się, cześć! Miłego oglądania Wam życzę. Niech wygra najlepszy, jak już wspomniałem. Na razie, hej!